Witam Was serdecznie, zapraszam do nowego vloga. <laughs> Taki trochę nieogarnięty wstęp. Witajcie w naszym klubie książki. O, tak powinnam zacząć. Także witajcie w naszym klubie książki, z tej strony Hryc, czyli Apostrofa, i witam Was w nowym vlogu. Tak dawno tego nie mówiłam, że nie mogę uwierzyć. Więc witam we vlogu. Taki będzie luźny vlog, trochę japingowy, trochę będę pisać magisterkę. Zabiorę Was na trening, w sensie wczoraj byłam na tym treningu, ale po prostu gdzieś tam może wpadnie jakiś klip z tego. I będę czytać trochę książek. Jadę też na działkę, także może z tej działki też coś tam sobie nagram dla Was. Aktualnie czytam Inaczej niż w filmach, ale myślę, że więcej powiem Wam o niej w jakimś kolejnym klipie aktualizacji, o, w ten sposób. Także enjoy. Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić razem ze mną. Witam, witam. Strasznie dużo w tym filmie jest takich nieprofesjonalnych kadrów, ale cóż, czasami tak musi być. Mój telefon w ogóle stoi w taki sposób, że jest kołdra, na tej kołdrze są książki, na tych książkach jest statyw, także jeżeli kadr będzie się chybotał, to przepraszam, ale cóż. Cóż, pracujemy w takich warunkach, w jakich możemy, tak? Więc ja już wróciłam z działki i chciałam Wam opowiedzieć trochę o Inaczej niż w filmach. Jestem ciut za połową i powiem Wam, że jak ja lubię bardzo książkę Lynn Painter, przynajmniej te młodzieżowe, tak ta jest na razie taka... Wkurzają mnie ci bohaterowie. Wkurzają. Bo pamiętam, że pierwsza część, bo to jest ogólnie sequel książki Lepiej niż w filmach. I to był taki słodziutki romans, taki był w ogóle taki, taki był słodziutki. Pamiętam, że przeczytałam go po prostu w chwilę, zarywając nockę, a ta druga część jakoś tak nie bardzo mnie ciągnie do tego, żeby ją dalej czytać. Jak już rzeczywiście siadam, to czytam, ale mam takie... No coś mi tam nie pasi. Ci bohaterowie, w sensie oni w pierwszej części byli jeszcze w liceum, a w drugiej już są w koledżu, na uniwerku, jakkolwiek to tam u nich funkcjonuje. Dorośli i w ogóle, nie wiem, czy spoilerowo. Dobra, jak najbardziej bezspoilerowo. I oni w tej drugiej części, czy to da się powiedzieć bezspoilerowo?
Będzie spoilerował, bo inaczej się nie da. <laughs> Dobrze, kto nie chce spoilerów, to zapraszam do tej minuty. Tutaj. Więc okazuje się w drugiej części, że oni się rozeszli. No i w koledżu, teraz są już w koledżu i no Wes, czyli nasz główny bohater, próbuje zdobyć swoją dawną miłość, czyli Liz, Elizabeth. To, jak on to próbuje zrobić, nie za bardzo do mnie przemawia i wkurza mnie on. Tak samo jak wkurza mnie Liz i w ogóle ci bohaterowie są tak... Mam wrażenie, że niby mieli się rozwinąć emocjonalnie w ogóle jakby wiekiem, a nie do końca to wyszło. No i no smuteczek. Bardzo smuteczek. Nawet nie umiem za bardzo powiedzieć wam za dużo o tym, oprócz tego, że po prostu oni mnie irytują. Bo to się dzieje nagminnie. Nagminnie. No ale cóż, tyle mam wam do powiedzenia. Nie pisałam za dużo, w ogóle nie napisałam, nic nie dotknęłam, zajmowałam się robieniem rzeczy do naszego eventu. Siedziałam po nocy jednej i to zrobiłam. No i byłam też, robiłyśmy różne aktywności z moją przyjaciółką Marysią, także nie było czasu zupełnie na pisanie. Zresztą to miał być taki wyjazd, gdzie miałyśmy odpocząć i rzeczywiście odpoczęłyśmy. Chodziłyśmy na wiele spacerów, co mogliście zobaczyć z ujęć. No i tak, lecimy dalej. Może teraz uda mi się coś napisać. Zobaczymy. Ponownie mało profesjonalny kadr, ale już trudno, ponieważ przysiadłam i skończyłam czytać. Trochę się doświetliłam lampką, <laughs> żeby mnie było widać. No końcówka była fajna, no słodka. No jeżeli, tak jak mówię, jeżeli nie chcecie spoilerów, to zapraszam tutaj. I finalnie dla mnie to są 4 gwiazdki. Nie była to najlepsza książka Lynn Painter, a no chyba tak się czyta to nazwisko, ale było spoko i no to, co zrobił Wes, o Jezu, myślałam, że go ukatrupię, miałam ochotę rzucić czytnikiem. No bo to było mega słabe, bo on jakby odrzucał Elizabeth Liz dla jej własnego dobra. W sensie, dobra, background. Po zakończeniu liceum poszli razem do koledżu, ale tam wydarzyły się pewne komplikacje w życiu Wesa i on stwierdził, że dla własnego dobra Liz, żeby jej nie ściągać na dół swoimi problemami, on stwierdził, że on się z nią rozejdzie i powiedział jej, że ją zdradził. No, tak się nie robi, tak się nie robi. Byłam taka zła, miałam ochotę naprawdę rzucić tym czytnikiem, rzucić i nie wracać do tego. Ale wróciłam. I zakończenie było słodkie i słuchajcie, no, wiecie, jeżeli ona za niego wyjdzie, to będzie się nazywała wtedy Elizabeth Bennet. Tak jak w Dumie i Uprzedzeniu. No bo to jest jakby całe te dwie książki opierają się też na filmach romantycznych, na odniesieniach do nich, więc <laughs> I'm a sucker for that. To było mega słodkie. Mega słodkie. No i co jeszcze? Aha. Nie dość, że było nawiązanie do Taylor. Love that. To było nawiązanie do, <laughs> uważam, że niszowego zespołu, w sensie w Polsce prawie nikt go nie zna, jeżeli znacie, to dajcie znać, jakim jest The Driver Era. To jest zespół, który przekształcił się, kiedyś nazywali się R5, <laughs> może akurat to wam coś mówi. Ja byłam ogromną psychofanką tego zespołu. Oni się potem przekształcili właśnie w The Driver Era i w Polsce nie są za bardzo znani, może właśnie w Stanach jest to trochę bardziej popularny zespół. Więc się zdziwiłam troszkę, że było nawiązanie do nich, ale fajnie, to było mega fajne. Także książka dostarczyła mi wiele irytacji, ale finalnie już tą końcówkę od tej połowy, jak zaczęłam czytać, to było spoko i nawet się wciągnęłam, no i tak jak mówię, przycisnęłam, wciągnęłam się i przeczytałam prawie połowę naraz, także mega spoczko. I polecam, na pewno polecam bardziej pierwszą część niż drugą, ale ta druga też nie była zła. No. I to chyba tyle na dzisiaj. Ja lecę spać. I do zobaczenia. Minął tydzień od poprzedniego nagrania. I za dużo nie zrobiłam. Skończyłam tylko czytać książkę, o której ostatnio wam opowiadałam w tym ostatnim update'cie. No, więc mamy wtorek. Myślałam, że uda mi się zrobić o wiele więcej niż zrobiłam, ale trochę mi się plany pozmieniały. Też miałam dosyć ciężki weekend, także wtorek, godzina 16:23. We are locking in. I to nie jest jeszcze stracony dzień. To nie jest stracony dzień, to jest moja gadka motywacyjna teraz, w tym momencie. To jest dzień, który da się jeszcze wykorzystać. Kupa czasu przed nami, także jeżeli też macie coś do zrobienia, to zostańcie do końca, ale po skończeniu filmu po prostu zróbcie coś dobrego, co mieliście zrobić już od jakiegoś czasu, ale wam nie szło, nie mogliście się zabrać. Zróbmy to razem. Myślałam, że mam blaka w lodówce, ale okazuje się, że nie, więc albo mi się to wydawało, albo ktoś po prostu go sobie wypił. <laughs> Także zamiast blaka mamy, słuchajcie, jogurt truskawkowy do wypicia i zrobię sobie chyba kawę. I let's go! Jeszcze się przebiorę. Jeszcze muszę się przebrać, bo na razie jestem ciągle w piżamie. Elo. Tak się żyje, takie wakacje, że powinnam pisać.
Dobra. Muszę po prostu ustawić mózg. Dobra, koniec. Ja po prostu... No płakać się chcę czasami, ale dam radę. Już nie takie rzeczy się robiło. Już nie takie rzeczy się robiło. I koniec narzekania. Koniec narzekania. Okej? Jak będę narzekać, to macie mnie po prostu pokazać mi palec wskazujący i powiedzieć zero narzekania. Dobra, let's go! Ha, spodziewaliście się mnie tutaj tak szybko? Ja nie, jestem już przebrana, gotowa do pisania, także pierwsza rzecz na mojej liście do zrobienia to usiąść. Usiadłam. I ogólnie plan na dzisiaj jest taki, że co ja bym chciała dzisiaj zrobić? Muszę się spakować, bo prawdopodobnie od dzisiaj do piątku, soboty będę pilnować kotka, także muszę się spakować na te kilka dni i pojechać tam, gdzie jest kotek. Mój brat ma dzisiaj urodziny. Jej! 18, także on będzie dzisiaj ze mną tam przy tym kotku, więc chciałabym mu kupić jakiś mały torcik, jakieś małe ciacho, włożyć tam świeczki, żeby mógł sobie zdmuchnąć. Mam dzisiaj trening późny. Będziemy kończyć ten taniec, który zaczęłyśmy w zeszłym tygodniu. Tam chyba jest klip, jak tam sobie tańczę, chociaż nie wiem, czy go finalnie wstawiłam. Chciałabym pomyśleć na temat dekoracji i jedzenia na imprezki, które mnie czekają, bo mam w piątek właśnie imprezkę mojego brata, a w sobotę imprezki mojej przyjaciółki, także tutaj muszę zaplanować dekoracje, jedzenie, muszę to wszystko też zrobić. Więc takie rzeczy, no i jeszcze oczywiście pisanie. Pisanie. Siadam i piszę. No i jeszcze chciałabym sobie zrobić plan, to może już po treningu bliżej wieczora, bo czuję się strasznie taka zagruzowana. I chciałabym sobie zrobić jakiś taki plan odgruzowujący mnie. Chciałabym wrócić do mojej top pielęgnacji, do jakichś takich ogólnie ogarnięcia życiowego. Także taki plan sobie dzisiaj stworzę. Coś tam sobie rozpiszę, bo ja muszę wszystko mieć rozpisane. I tak, zapraszam. Mam już przygotowany komputer. A, jeszcze chciałabym dzisiaj zrobić zamówienie na Empiku, bo mój brat dostał na zakończenie roku kartę, ale powiedział, że jej nie wykorzysta, bo nie ma na co, więc po prostu się wymieniliśmy. Ja mu dałam tam 50 zł, on mi dał kartę, także dzisiaj zrobimy sobie zamówienie. Jeszcze pomyślę, co bym chciała kupić. Na pewno chcę kupić Ziemian, bo to jest książka miesiąca lipcowa i jakoś tak, nie wiem, chciałabym ją mieć w papierze. Zresztą też trwa teraz event i książki, które mamy na półkach papierowe, są Wyżej punktowane, w sensie mają dodatkowe 5 punktów. Mają dodatkowe 5 punktów, chociaż to jest troszkę cheating, bo chodziło o wyczytywanie półek, a ja sobie kupię książkę, która nie, znaczy będę czytać książkę, która nie jest z mojej półki, ale jest papierowa. Anyway, cóż, trudno, tak się mówi, także, tak się mówi. <laughs> Tak już czasami jest. Także zapraszam na klipy z dnia dzisiejszego i pewnie jakichś tam następnych i do zobaczenia. Zdrówko, do zobaczenia w następnym update'cie. Jestem aktualnie w pracy i mamy piątek i ja się do Was nie odzywałam od tygodnia ponad. Bo tyle się działo, że nie byłam w stanie ogarnąć w ogóle niczego YouTube'owo. Także update. Impreza była super. Imprezy były super. Świetnie się wybawiłam, wytańczyłam się, po prostu aktualnie czytam sobie troszkę, chociaż bardziej piszę Przeklętego Królika oraz Parę idealną od Ruth Ware, którą kocham i uwielbiam. A jeżeli chodzi o magisterkowe rzeczy, to napisałam w sumie ostatnio 3 strony, 4 strony. 4 strony, więc nie jest to dużo, ale patrząc na to, że jestem ciągle w robocie <laughs> i że miałam taki zajęty weekend, to jest dobrze. Dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się... Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się napisać trochę więcej. Opowiem Wam o tym później, ponieważ zaraz ktoś może mi tutaj wejść. A tak chciałam <laughs> tylko jakby zrobić szybki update tego, co się dzieje. Znowu kadr taki, że nie przystoi, ale już trudno. To <laughs> jest bardzo chaotyczny vlog, w którym nic nie jest tak, jak powinno być, ale cóż, czasami tak bywa. Przepraszam. Następny będzie lepszy. Jestem u mamy. Byłam dzisiaj, mamy w ogóle niedzielę. Wczoraj miałam pisać bardzo dużo, ale no byłam rano w pracy po prawie bezsennej nocy, zresztą ja ogólnie mało ostatnio śpię. Albo chodzę spać po prostu bardzo późno. Miałam dużo pisać i w ogóle byłam tak zmęczona, że poszłam spać. Dzisiaj byłam w Buwie i trochę posiedziałam, ale prawie nic tam nie napisałam. Naprawdę, dzisiaj, jeżeli napisałam półtorej strony, to jest naprawdę dobrze. Miałam dzisiaj taki zły czas pisząc. Wzięłam przynajmniej książki, poczytałam tam trochę książek, w sensie, które są odnośnie mojego tematu pracy magisterskiej, a nie, wiecie, zwykłe książki, także o niczym wam nie opowiem za bardzo.
Ale zrobiłam research duży i zabrałam książki do domu, także będzie mi teraz trochę łatwiej. Ale było masakrycznie. Tak nie mogłam się zmusić do tego, żeby cokolwiek wyszło z tego łba. Nawet jak próbowałam, to nie szło. No po prostu nie szło. Nie szło tego robić. No, więc słaby weekend miałam. Myślałam, że napiszę co najmniej 10 stron, a tutaj po prostu wyszło jak wyszło. No cóż, nie ma co. Lecimy dalej, nie poddajemy się. We are strong. Dobranoc. Przedostatni dzień w pracy. Jutro w ogóle ten vlog wychodzi na światło dzienne. No i co? Z tą magisterką. Dzisiaj już jestem troszkę na oparach, więc za dużo nie napisałam, może z pół strony. Teraz jadę do sklepów jeszcze i do mamy. No i co, jak wrócę, to mam nadzieję, że uda mi się jeszcze troszkę napisać. I jeszcze jutro rano sobie podsumujemy to, ile udało mi się w sumie napisać, bo na razie tego nie liczyłam. Więc na razie się z wami żegnam. Jeżeli chodzi o czytanie, nie czytam teraz w ogóle. Nie mam na to czasu. Także tak to wygląda. No i do zobaczonka. Nie mam już siły, kochani, dzisiaj. Głowa odpada, jest 1:20. Ja zbieram się do spania, bo nie ma to sensu. Napisałam dzisiaj 2 strony znowu, także nie jest źle, mogło być lepiej, ale no nie mam też za dużo w ciągu dnia czasu na to, żeby pisać. Także jutro ostatni dzień w ogóle tego vloga <laughs> i ostatni dzień napisania przed przerwą. Także jutro dopinam całość i wysyłam już promotorce to, co mam i zobaczymy. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Powiem wam, że już jestem na ostatku sił. Ale dobrze, zaraz będzie lepiej, zaraz będzie wyjazd. Tam sobie też mam nadzieję, że trochę popiszę, ale już z taką głową mniej stresującą. No i co? Widzimy się jutro w ostatnim dniu. Jutro też ten filmik leci w ogóle, mam nadzieję, że poleci. Tutaj lecą ogromne pozdrowienia dla Aleksandry i Bąbelka, które mnie po prostu <laughs> powiedzmy, że zmotywowały do tego, żeby zmontować to jak najszybciej i żeby to poleciało. Bo rzeczywiście już trochę nie było nas na kanale widać troszkę, ale no cóż, każda ma tam jakieś swoje zobowiązania, pracę i inne takie. Jeszcze miałam wam powiedzieć, miałam dzisiaj zrobić zamówienie na Empiku. W końcu <laughs> mam tą kartę, nie? Ale ciągle nie zrobiłam. Ale stwierdziłam, że jutro, w sumie to już dzisiaj, jest premiera książki Carly Fortune, najnowszego romansu. Ja kocham jej książki i jej książki Romanse, o Jezu! I romanse letnie są po prostu highlightem. Tak samo jak książki Eleny Armas. Także jutro jest bardzo poważna wycieczka do centrum, gdzie muszę iść do Wydziałowej Biblioteki i do Empiku, żeby kupić właśnie najnowszą książkę i na nią wydam moje pieniążki. I mam nadzieję, że kupię jeszcze Ziemian, bo <laughs> no cóż, lipiec się kończy, ja dalej nie przeczytałam książki miesiąca, ale cóż nowego. Ach, to mnie złapał skurcz. Ała. Cóż nowego, nic nowego. Także ja się z wami na dzisiaj żegnam, dobranoc i do zobaczenia jutro. Mam coś pokazać, bo mamy teraz ten event, prawda? No i jednym z zadań wśród rusałek i utopców jest to, żeby wymyślać historię. I utopce stwierdziły, że wygenerują sobie obrazy do tej historii jako takiej okładki. No i tam jest też rusałka. Ja jestem jedną z rusałek i jestem też na grupie utopców, no bo jako moderator też tam zaglądam, czy nic się nie dzieje złego. No i <laughs> z tego zrobił się trochę mem i powstało wiele różnych obrazków. Wam je pokazać, bo one są mega urocze i śmieszne. Tutaj mamy mnie. Tu mamy też mnie z maseczką na twarzy w momencie, kiedy mam spa. Tu jestem ja, pisząca magisterkę, i tu są jeszcze moje piesy. Co prawda mają dwie głowy i trzy ciała, ale powiedzmy, że się zgadza. Następnie mamy mnie, piszącą magisterkę, znowu z piesami, ale myślę też o piekarni. I na końcu mamy jeszcze mnie w piekarni <laughs> nagrywającą vloga. I tu jest wiele w ogóle śmiesznych odniesień do takich inside joke'ów, które się po prostu porobiły z moich opowiadań i jakie wysyłałam na grupę. No, nie jest łatwo, panie i panowie. Nie wstałam o tej, o której chciałam. Ale cóż. Cóż mogę powiedzieć? Tak czasami jest. Dalej mam sporo czasu, także lecę załatwiać swoje sprawy. I myślę, że zobaczymy się już w podsumowaniu tego filmu jakoś bliżej wieczoru. Mam mało... Boże, co to jest w ogóle za... Mam mało klientów, więc oglądałam sobie tego lata Stałam się piękna. Wystarczyło, że Konrad powiedział jedno zdanie na końcu odcinka czwartego. W sensie jakby narracyjnie. Ja się popłakałam.
Wiecie co, tak jak czytałam książki, zupełnie mi się nie podobało mi się to, jak te książki są poprowadzone, zupełnie mi się nie podobały. I w ogóle jakby czytało się to strasznie, ale serial... Jezu święty, ten trzeci sezon mnie wykończy, on mnie po prostu wykończy. Nie mogę, nie mogę. Jezu święty. Dobrze, idziemy dalej z dniem.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Uprzedzam pytania. Książka jest cała, nic się nie stało, nic się nie zepsuło, może się troszkę przybrudziła, ale ona i tak u mnie zostaje, więc nic nie szkodzi. Pojechałam do Empika, odebrałam moje dwie książki. Pierwszą są Ziemianie, to była książka miesiąca lipcowa naszego klubu książki. Ja jej jeszcze nie przeczytałam, mamy 31 lipca, jak to zwykle u mnie bywa. Ja czytam książki miesiąca pod sam koniec miesiąca albo na chwilę przed spotkaniem. Ja nic o niej nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, o czym jest. Podobno jest troszkę dziwna, ale jest dosyć krótka, także myślę, że szybciutko przez nią przebrnę. Ale zanim zabiorę się za to, mimo wszystko, moja Carly Fortune, moja ukochana Carly Fortune, nie mogę się doczekać. Ja wiem, że dzisiaj czeka mnie bezsenna noc, także jeszcze jej nie przeczytam. I jutro w aucie, jak będziemy jechać na Mazury, też jej nie przeczytam. Ale mam nadzieję, że już będąc tam, będę mogła sobie pozwolić na chwilę, żeby usiąść i po prostu poczytać tamte Złote Lato. Kocham tę autorkę. I z trzech książek, jakie czytałam, tylko jedna podobała mi się tak, wiecie, troszkę, a dwie kolejne były wspaniałe, także nie mogę się doczekać, żeby znowu wrócić do niej. No kocham, kocham. Czuję się po prostu jak dziecko. Dawno nie czułam się tak bardzo podekscytowana na jakąkolwiek książkę. Także no nie mogę się doczekać, naprawdę. Ekscytacja ogromna. Nic o niej nie wiem, więc też za dużo wam nie powiem. Książki Carly Fortune to są książki takie, to są romanse, które dzieją się podczas lata i wakacji. I zwykle jest tak, że często jest dual POV, no i we wszystkich tych książkach było tak, że niektóre rozdziały były z teraźniejszości, a inne były z przyszłości. Jestem ciekawa, jak w tym przypadku, ale nie widzę tutaj podziału. A nie, dobra, czekajcie. Możliwe, że jednak są jakieś tutaj podział, aczkolwiek na razie tak, na razie są jakieś daty.
Ale czy to są daty tego samego roku, czy nie, to trochę trudno mi tutaj na razie powiedzieć. Ale mam nadzieję, że będąc na wyjeździe uda mi się coś nagrać i może nagram wam vloga z tej książki. Bardzo bym chciała, ale po prostu nie wiem, czy będę miała, czy będę w stanie. Zresztą jak ja ją pochłonę w jeden wieczór, to nawet nie będzie jak nagrać czegoś więcej, bo po prostu, no nie wiem, wezmę ją do ręki, przeczytam i co. Vlog będzie trwał 5 minut. <laughs> Także I can't wait. No, tak jak mówię, najchętniej bym ją już dzisiaj pożarła po prostu. Pożarłabym ją, ale nie mogę. Nie mogę, muszę się skupić na tym, co najważniejsze, czyli na spakowaniu się, na ogarnięciu i na dokończeniu tego rozdziału, żeby móc to wysłać już i mieć na razie spokój święty przez ten tydzień. Ewentualnie czasami sobie jeszcze usiąść, dosiąść i coś tam napisać. Dobrze. Dziękuję Wam bardzo. A, jeszcze w ogóle podsumowanie magisterki i książek. Przeczytałam jedną książkę, zaczęłam dwie kolejne, ale no, może uda mi się skończyć też na wyjeździe, bo chciałabym dużo poczytać, ale wiem też, że nie będzie na tyle czasu, żeby czytać, bo no, wiadomo. Jadę na żagle. Pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu na żagle. Mam wrażenie, że powiedziałam to już milion razy. Jadę na żagle. No więc tak, i też chcę spędzić czas z moją przyjaciółką i z jej rodziną, także no wiadomo, tego czytania nie będzie aż tak dużo, jakbym chciała. A jeżeli chodzi o podsumowanie magisterkowe, to odkąd tak przycisnęłam w zeszłym tygodniu, zaczęłam cisnąć w chyba środę, no to od tamtej pory przez tydzień równo napisałam 14 stron, 15 stron, 12, 13, powiedzmy, że 13 stron mniej więcej. Także no wychodzi, nie wiem, średnio prawie 2 strony na dzień. Patrząc na to, że byłam jeszcze w pracy i robiłam milion różnych innych rzeczy, to uważam, że jest to dobry wynik. Oby do przodu. I tak, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Pozdrawiam Was mocno, ściskam Was mocno. Przesyłam całuski. Pa, pa!